Z tej strony Magdalena Zapalska, witam Cię w kolejnej sesji treningu zmysłów. Pamiętaj, aby w trakcie sesji nie prowadzić auta i nie wykonywać żadnych czynności precyzyjnych. Usiądź w bezpiecznym miejscu z otwartymi oczami. Jeśli zauważysz, że Twój umysł odpływa, jest to całkowicie normalne. Po prostu wróć delikatnie do naszej sesji, do zauważenia fizycznych doznań. A my zaczniemy od kilku wizualnych obrazów, na których skupi się cała Twoja uwaga. Dlatego wybierz jedną rzecz, którą widzisz przed sobą. Stań się bardzo świadomy tego, co widzisz. Zauważ kolory, odcienie. Spójrz jeszcze głębiej. Wyszczególnij kolory, odcienie. Oglądaj teksturę, kształt. Zauważ wszystkie szczegóły tego, na co patrzysz. I nawet jeśli pojawiają się jakieś myśli, po prostu pozwól im przepłynąć. I teraz zobacz, czy możesz dotknąć tego, na co patrzyłeś. Delikatnie opuszkami palców. Poczuć temperaturę, teksturę.
A teraz pozwól sobie poczuć ciężar Twojego ciała, Twoich rąk, Twoich ramion. Zauważ powietrze, którym oddychasz, temperaturę powietrza, która wchodzi do Twojego nosa oraz temperaturę powietrza, która wychodzi z Twojego nosa. Zauważ, jak unosi się Twoja klatka piersiowa i Twój brzuch. Zauważ to łagodne unoszenie się i opadanie. Być może słyszysz teraz swój własny oddech. Wdech i wydech. Połóż swoje dłonie pośrodku klatki piersiowej. I tym razem, mając cały czas otwarte oczy, pozwól sobie poczuć bicie Twojego serca. I przytul siebie mocno. Podziękuj sobie. Do usłyszenia.